Udało mi się pokonać 1237 schodów. Na szczycie zobaczyłem to.
Stąd widać całą Tajlandię, nawet Warszawę widać.
Warto było serio. Tych widoków nie zapomnę do końca życia.
Ten port, z którego my wypływamy na różne wyspy. Schodzę, bo Pluszyńska się będzie martwić. Zobaczymy ze stoperem w ręku, ile mi zajmie zejście.
Moje nogi płaczą, ale jestem z powrotem na dole.
11 minut zrobiłeś dwie strony?
Zejście, bez zatrzymywania się. Jakieś petardy zaczęły strzelać.
Podobno to lokalna tradycja związana ze składaniem intencji, ale nieźle się przestraszyliśmy.
Ja już tam więcej nigdy nie wejdę. Jak już się jest na samej górze, nagle odpuszcza całe zmęczenie. Nie wiem, czemu tak się dzieje.
To jest moc wyższej siły po prostu.
Ale warto było wejść.
Świątynię na dole otaczają małpy.
Pogłaskałem jednego gościa, ale wy nigdy tego nie róbcie.
Czas na koktajl w nagrodę za wysiłek i odwagę.
No sugar, no ice.
Just fruit.
Just fruit.
Potem próbowałem jeszcze znaleźć świątynię z figurą tygrysa w dżungli.
Biegam sobie po dżungli, biegam sobie po dżungli. To wygląda, jakby tutaj jacyś mnichowie żyli. Są jakieś domki i suszą się te ich pomarańczowe szaty. Idziemy dalej przez dżunglę.
Przeszukałem jaskinię, ale...
Nie ma tego tygrysa. No tiger here. Where is the tiger?
Zamiast tygrysa bambusy większe niż nasze mieszkanie.
O ja, jakie bambusiaste, potężne bambusy. Patrzcie, jakie drzewo.
Jak z Awatara.
Rezygnuję z szukania tego tygrysa, wracam.
To był wspaniały dzień. Tajlandia nas znowu zaskoczyła.